A z nami pan Sebastian Myszke, właściciel marki Mira Stal. Witamy serdecznie.
Dobry wieczór.
Panie Sebastianie, kilka chwil temu Nikodem Jeżewski zwyciężył swoją walkę po kilkunastomiesięcznej przerwie, jeśli chodzi o boks zawodowy, i podziękował panu. To chyba cieszy, że pięściarze dziękują sponsorom, ponieważ nie ukrywajmy, bez was sportu by nie było.
Proszę Państwa, ja przede wszystkim chcę podziękować organizacji Rocky Boxing Night za wyjątkowo dobre walki. Ja jestem bardzo miło zaskoczony nie tylko walką Nikodema, a wracając już do Nikodema, ja zawsze staram się wspierać tego człowieka, nawet kiedy on miał jakieś trudniejsze chwile. Ja bardzo wierzę w niego, bardzo wierzę w jego talent. Widzieliśmy, proszę Państwa, on był w opałach. On no, być może został sfaulowany.
Druga runda była ciężka.
Druga runda była ciężka, ale dla mnie ten człowiek ma charakter mistrza. Ja go bardzo wspieram na każdych płaszczyznach. I prywatnie rozmawiamy, i nie tylko. Także to jest człowiek, którego ja pokładam największe nadzieje.
Panie Sebastianie, prawda jest taka, że jesteśmy dzisiaj w wyjątkowym miejscu, ponieważ w wyjątkowym miejscu w hali stulecia w Sopocie i to chyba także budujące z punktu widzenia sponsora organizacji, że ta organizacja cały czas się rozwija.
Prawda? Jesteśmy teraz w zupełnie innym miejscu niż zawsze, w miejscowości turystycznej, legendarnej. Ja jestem bardzo zadowolony, byle tak dalej. Proszę spojrzeć na widownię, jak się dobrze bawi.
No właśnie, w biznesie o to chodzi, aby ludzie byli zadowoleni z produktu i chyba trzeba powiedzieć wprost, Rocky Boxing Night jest świetnym produktem.
Rocky Boxing Night jest świetnym produktem i co najważniejsze, ten produkt jest coraz lepszy. On już jest bardzo dobry, ale z każdą galą coraz bardziej się rozwija. Jestem bardzo zadowolony.
No właśnie, można chyba też powiedzieć śmiało, skoro stal, skoro Mira stal, to Nikodem jest po prostu człowiekiem ze stali.
To prawda. Nikodem również ma stalową kondycję. Nie wiem, czy Państwo widzieli. Tak, jest człowiekiem ze stali. Tak, zdecydowanie.
Drodzy Państwo, dziękujemy serdecznie, a naszym rozmówcą był właściciel Mira Star, jeden ze sponsorów gali, a także sponsor Nikodema Jeżewskiego.